Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym felietonie. E, dzisiaj niestety o takiej smutnej sprawie, e, mianowicie e, państwo polskie no chyba powinno okazać siłę w pewnym, w pewnej kwestii. Mianowicie e, w Toruniu zdarzyła się taka przykra rzecz w sumie, że dziecko ukraińskie pobiło się z dzieckiem polskim, dziesięciolatki, dwóch, dwóch dziesięciolatków, tylko dlatego, że dziecku ukraińskiemu nie pasował strój, w jakim pojawił się ten, ten chłopczyk polski, a mianowicie strój patriotyczny. I ten chłopczyk ukraiński zaczął e, wychwalać Stepana Banderę, e, na złość temu, temu Polakowi, e, że Bandera to był właśnie wielki gość i tak dalej, wszystko. No i ten Polak się sprzeciwił, powiedział, że to jest, i prawdę powiedział, że to jest bandyta, że to był morderca. No i oczywiście wywiązała się między chłopcami bójka. Jaka była reakcja dyrekcji? Nie zgadniecie. Otóż dyrekcja oskarżyła polskich rodziców przed sądem rodzinnym, że uczy dziecko, ta rodzina, faszyzmu. Wow. To, że polskie dziecko jest wychowywane w polskiej rodzinie zgodnie z duchem patriotyzmu, czyli w prawdzie, tak, czyli że rodzice przekazali, że Stepan Bandera to był morderca, wymordował ileś tam ludzi na w obecnej Ukrainie, wtedy na wschodnich ziemiach polskich, na Wołyniu, wymordował. Były przypadki różne i podejrzewam, że ci rodzice mu o tym opowiadali, pokazywali te prawidłowe wzorce, jak właśnie bohaterstwo polskich żołnierzy i tak dalej. No, a to ukraińskie dziecko właśnie było wychowywane tak nacjonalistycznie, bo Bandera generalnie wśród Ukraińców on nie jest jakoś tam uznawany za przesadnego bohatera. To są taki, tacy po prostu fanatycy już Bandery, prawda? Zostaną zainstalowani przez Moskwę, bo rząd probanderowski, który teraz jest na Ukrainie, jest po prostu instalowany przez Moskwę i Ukraińcy mogą się ze mną zgodzić albo nie, ale taka jest prawda. Może Zełenski teraz troszeczkę temat zmieni, no jest jakaś tam nadzieja, ale no zobaczymy. W każdym razie, tak czy siak, ja uważam, i teraz uwaga, po pierwsza sprawa, nie jestem żadnym nacjonalistą, nie jestem żadnym tam innym. E, nie, nie mam nic do Ukraińców jako takich, ale chciałbym, żeby Ukraińcy mówili prawdę.
A że mają bandytę w historii, no to trudno, no mają, no. Ale trzeba się przyznać. Hitlerów, nie, Niemcy, zobaczcie, oni się przyznali do Hitlera. Był bandziorem, zbrodniarzem, łajzą totalną. Oni nawet się go dzisiaj wstydzą. I to samo powinni zrobić Ukraińcy. Powinni się wstydzić Bandery, bo to jest taki Hitler, tylko wersja ukraińska. I co, co się stało? Właśnie oni podali tego chłop, chłopczyka, tych rodziców do... Ta, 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 ta pani dyrektor cała podała do mm, sądu. Proszę Państwa, ja sądzę, bo ja nie wiem, czy to doszło do ministra Ziobry, czy nie, czy w ogóle doszło do polskiego rządu, ale jeśli dojdzie, a może nawet sam się do tego przyczynię, żeby doszło, to uważam, że ta rodzina ukraińska z Torunia, która, która właśnie uczy banderyzmu, czyli faszyzmu, to dziecko, bo Bandera równa się faszyzm, powinna jak najszybciej w trybie natychmiastowym wylecieć z kraju, po prostu zostać wyrzucona z zakazem wstępu na teren Schengen. A inna sprawa, jak ten zakaz jest przez inne kraje, że tak powiem, respektowany, ale niemniej jednak. Za szerzenie faszyzmu i banderyzmu. A pani dyrektor powinna zostać podana, po pierwsze aresztowana, po drugie podana do yy, sądu, bo stanąć przed polskim sądem i odpowiedzieć a. za propagowanie faszyzmu i banderyzmu, bo to jest jedno i to samo, i dwa, znaczy za pomoc w tym, w, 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 w propagowaniu tego, i dwa, za zdradę, czyli artykuł sto dwadzieścia dziewięć, sto trzydzieści, tam zależy jeszcze jak się kto zakwalifikuje. Tyle. I powinna spaść ze stołka natychmiast, godzinę po tym, jak to zrobiła. Tak, tak, takie jest moje zdanie. I nie jestem żadnym faszystą, żadnym tam jakimś... Nie, nie, nie. Po prostu ja uważam, że tak powinno zrobić polskie silne państwo. Ukraińcy się z nami nie pieszczą. Jeżeli po prostu chcemy, żebyśmy na przykład mogli ekshumować ciała naszych ofiar, e, prawda, tam na Ukrainie poległych, to nie, coś tam, nie, nie da się, nie można i schody robią. A my co, mamy wokół nich tańczyć? No bez przesady. Niech się Ukraińcy odnoszą do nas z szacunkiem, niech przestaną właśnie popierać tego głupka i zdrajca, a przede wszystkim mordercę, ale zdrajcę Ukraińców również.
Ale przede wszystkim mordercę, prawda? Dlaczego mordercę? No, ja znam taki przykład yy, osoby ukraińskiego pochodzenia, która mieszkała przez no, całe życie tak naprawdę w Polsce, później w tej, w tej Polsce tutaj centralnej, która to osoba opowiadała mi, jak ona, będąc Ukrainką przecież, przeżyła rzeź wołyńską tylko dlatego, że uciekła do lasu. Ja się pytam, a kto był tym mordującym? No Ukraińcy, mówi. Jak to Ukraińcy? No tak, no Ukraińcy. Ukraińcy wymordowali całą wieś tylko dlatego, że ta wieś nie zgodziła się zamordować polskiej rodziny. I ta pani, proszę sobie wyobrazić, Ukrainka. Ona cały czas podkreślała, że ona jest Ukrainką, ona patriot, patriotką ukraińską jest, ale nie nauczyła nawet dzieci ukraińskiego. I, powie, i o historii tej to się dzieci dowiedziały, że tak powiem, bardzo niedawno. Ja się pytam, dlaczego? Bo ja się wstydzę takiego narodu. Tak mi powiedziała, słuchajcie. Ja się wstydzę narodu morderców. Tak powiedziała ta osoba Ukrainka. Ja jestem w szoku. Ta pani już dzisiaj nie żyje. Ale ja jestem w szoku. Właśnie. Dlaczego ona potrafiła odróżnić dobro od zła, a ci rodzice tego chłopca nie? Moim zdaniem państwo powinno natychmiast wyrzucić ich i won stąd. Ja nie mam przeciwko Ukraińcom, ale jeżeli nie podoba im się nasza historia, jeżeli nie podobają nam się, im się nasze zwyczaje, to won z tego kraju, niech tam sobie idą do tego swojego Donbasu i ruskim się wysługują, jak chcą. Won i koniec. Jak się nie podoba Polska. Polskie pieniążki to by się brało, nie? Tak samo na przykład ja uważam, że powinien być zakazany naz- zakazana nazwa zespołu chociażby Enej. Prawda? Enej to był pseudonim e, innego ukraińskiego mordercy, prawda? Już nie pamiętam w tej chwili jego nazwiska, zresztą nieważne, nie trzeba go popularyzować. I to jest właśnie to. A oni się głupio tłumaczą, że to chodzi o Eneidę ukraińską. Sruto to to majty z drutu. Proszę zmienić nazwę, a jak się nie podoba, to won. Znowu. I tak dalej. I teraz nas, nasuwa mi się tutaj yy, kontrowersja związana z panem Trumpem. Mianowicie panie demokratki, cztery chyba, wymyśliły, że no, po, będą pokazywać Trumpowi, jak rządzić i tak dalej. No i Trump im wprost powiedział, no słuchajcie, jak wam się nie podoba, no to wy pochodzicie z takich krajów, To wracajcie tam, skąd żeście przyszły. Urządźcie tam właśnie rządy tak, żeby była demokracja, bogactwo i wróćcie. Powiedzcie, jak żeście to zrobiły. Jaka była obraza! Co to w ogóle? Jaki cham, jaki burak, jaki w ogóle siano mu wychodzi z, z butów i tak dalej. Ale przecież on im powiedział prawdę. Tak? No mógł im powiedzieć, wypier... <clears throat> Ale powiedział im, że słuchajcie, no dziewczyny, <laughs> prawda? No jak wam się nie podoba, no to wracajcie, skąd żeście przyszły, prawda? No i oczywiście od razu procedura impeachmentu, różne takie rzeczy, już tego. No i co? I przegrali, przerżnęli, ośmieszyli się tylko. To było do przewidzenia. Bo wiedzą doskonale ludzie, że Trump ma rację. A chodziło o uchodźców. No i właśnie my teraz mamy. Nabraliśmy się z tego ze wschodu, ukraiństwa za przeproszeniem, i rzeczywiście część jest normalnych, ale część właśnie jest takich terrorystów banderowskich. No i co? I my teraz mamy problem. Prawda? Na przykład. I Trump nie chce mieć tego problemu. Właśnie. I Trump się nie zgadza na uchodźców. A z kolei właśnie bardzo mądre paniuśki, które liczą na głosy. Nie, nie bójcie się, moi drodzy, ci uchodźcy na nich nie zagłosują. Nie, broń Boże. Yy, prawda? One po prostu będą yy, po prostu naiw, naiwnymi politykami są. I myślą, że zagłosują na nich i one dojdą do władzy i tak dalej, i tak dalej. Masakra. Masakra. Masakra dlatego, że po prostu Trump już to wie, co one odkryją za chwilę, że ta polityka po prostu nie ma racji bytu i że jest błędna. Tak samo tu w Polsce właśnie my wiemy doskonale, że ta polityka, którą serwuje nam Unia Europejska w sprawie uchodźców, jest błędna i się zakończy katastrofą i dlatego my tego nie chcemy, tak? No mówię, ja wracając, ja mam nadzieję, że nasz rząd wyrzuci z hukiem tą rodzinę ukraińską, albo przynajmniej ją naprawdę sumiennie ukarze. A ta rodzina polska właśnie, że wyjdzie bez szwanku z tego. Mam taką nadzieję, no nie wiem, ktoś może powiedzieć, że jestem naiwny. No oby, obym nie był naiwny, oby rzeczywiście to była prawda, że ja po prostu mam rację. Ale, ale zobaczymy. No i tak, już trochę lądując, na koniec takie najnowsze informacje. Pan Grzegorz Schetyna stwierdził, że no jednak koalicja obywatelska będzie szła sama. No, powiem wam tak, ja nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
Tak naprawdę to nie ma to znaczenia, czy oni idą sami, czy nie idą sami, bo z małymi wyjątkami, no to są po prostu jakieś, nie wiem, nie, nie, niedoróbki polityków tak naprawdę, które są niewiarygodne. Jednego poranka pan Schetyna mówi, że absolutnie żadnych związków partnerskich, a za osiem godzin mówi, ale przede wszystkim związki partnerskie. Więc no trudno zaufać takiemu człowiekowi, takiemu politykowi. I powiem szczerze, że polski wyborca tak naprawdę, jeżeli jest uczciwy i myśli dobrze o Polsce, to dużego wyboru nie ma. Tak naprawdę to jedyne rozsądne wyjście. I zaraz mi ktoś powie, że jestem przebrzydłym pisiorem, jednym tajnym agentem Kaczyńskiego, niech sobie mówi co chce. Tak naprawdę, tak naprawdę jedyny wybór racjonalny to jest PiS. Bo co, wierzycie może w P S L? No mówię, nawet gdybym nie chciał zagłosować na PiS, to co, to wierzycie P S L-owi? Bo mnie to się tak wydaje trochę dziwne, nie? Że wczoraj to oni byli zajadłymi zwolennikami L G B T, ale dzisiaj to już są chadecy. <laughs> Tak, chadecy. No i Schetyna za chwilę też będzie chadekiem, albo z chadekiem, albo z chabekiem, albo czymś tam jeszcze. No, nie wiem, powiem wam szczerze, że, że w tej chwili, w tej chwili alternatywy dużej nie ma. Nie ma. I powiem wam szczerze, że naprawdę rząd PiSu przy wszystkich jego wadach, o których ja wam nawet też mówiłem, bo i czepiam się zusu i tam jeszcze paru innych rzeczy, ale naprawdę ten rząd dobrze rządzi. Opozycja ma problem, bo nie ma się do czego dowalić. Oni po prostu robią co, co, co tylko mogą, biedoki. Jeżdżą po różnych miejscowościach, gdzieś tam, prawda, i non-stop po prostu jakaś słoma z butów im wystaje, gdzieś jakaś wpadka ciągle gdzieś tam, prawda, i tak dalej. Dziennikarz z Wirtualnej Polski zadał szefowi sztabu wyborczego, panu Brejzie, proste pytanie jak barani ogon. Czy mógłby pan powiedzieć coś na temat, jaki macie pomysł na likwidację problemów służby zdrowia? Ten go odesłał do ministra zdrowia. No. To znaczy co? Nie mamy żadnego pomysłu, tak? A właśnie. Także wyborcy, którzy do tej pory głosowali na Platformę Obywatelską, a mają jakieś poczucie misji dla dobra Polski, no to oni po prostu naprawdę się muszą solennie zastanowić, co zrobić. Bo albo zostaną w domu, albo zagłosują na złość Platformie na PiS, albo dadzą jakiś głos nieważny. Prawda? Więc, więc rozumiecie, o co chodzi.
No ale będzie ciekawie. Wakacji nie ma póki co w polityce, bo jest kampania. Mam nadzieję, że prezydent ogłosi już niedługo mm, datę, termin wyborów. No i wtedy dopiero się zacznie jeszcze ciekawiej. Także będzie ciekawie, będzie fajnie. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i dbajcie o Polskę i nie dajcie, pilnujmy Polski, jak to mówi minister Antoni Macierewicz. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w następnym felietonie.